Przekazanie nowego, dobrze wyposażonego sprzętu, poświęcenie wyremontowanej strażnicy oraz wręczenie medali i awansów na wyższe stopnie strażakom. Tak wyglądały w wielkim skrócie minione obchody Powiatowego Dnia Strażaka w Sandomierzu, gdzie gościem honorowym była wicepremier Beata Szydło w asyście licznych parlamentarzystów.
Pani premier, dowódca uroczystości młodszy kapitan Bartusiak melduje pododdziały Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych do uroczystego apelu z okazji powiatowych obchodów Dnia Strażaka.
Czołem strażacy!
Rangę uroczystości podnieśli również inni wyjątkowi goście, wśród których znaleźli się wojewoda Agata Wojtyszek, samorządowcy z całego regionu oraz liczna grupa strażaków. Życzenia i gratulacje strażakom za służbę złożyli również burmistrz Sandomierza Marcin Marzec oraz starosta sandomierski Marcin Piwnik.
W skład pocztu flagowego wchodzą dowódca pocztu młodszy kapitan Marcin Gawryś, flagowy sekcyjny Michał Szklarski, asystujący starszy sekcyjny Grzegorz Nowak. Flaga państwowa jest jednym z najważniejszych symboli narodowych, dlatego zostanie uroczyście podniesiona przy akompaniamencie hymnu państwowego odegranego przez Sandomierską Orkiestrę Dętą.
Z okazji powiatowych obchodów Dnia Strażaka flagę państwową podnieść!
Wczorajsze popołudnie z pewnością zapisze się na długo w pamięci strażaków i druhów z regionu. Wyjątkowy charakter miał uroczysty Dzień Strażaka w Komendzie Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sandomierzu. Jak powiedział starszy brygadier Robert Sabat, zastępca świętokrzyskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej, służba strażaków na przestrzeni lat w dużym stopniu się zmieniła. Nowy sprzęt, który otrzymali zarówno strażacy zawodowi, jak i druhowie ochotnicy z regionu, pozwoli unowocześnić działania, które mają za zadanie zwiększenie bezpieczeństwa.
Maj jest miesiącem, maj jest szczególnym miesiącem dla naszej służby. To miesiąc, kiedy w jednostkach Państwowej Straży Pożarnej i Ochotniczych Straży Pożarnych uroczyście obchodzimy Dzień Strażaka, podczas których strażacy otrzymują zasłużone awanse na wyższe stopnie służbowe, odznaczenia i wyróżnienia. Poczucie bezpieczeństwa jest w życiu każdego człowieka jedną z fundamentalnych wartości. To strażacy stoją na straży tego bezpieczeństwa. To na naszej służbie spoczywa zapewnienie skutecznej ochrony tego, co dla naszej służby jest najważniejsze.
Podczas środowych uroczystości wicepremier Beata Szydło w swoim wystąpieniu podkreśliła rolę strażaków oraz to, że w przeciągu minionych lat druhowie mają coraz większe społeczne zaufanie.
Szanowni Państwo, chcę przede wszystkim bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie na dzisiejszą uroczystość. Ona jest elementem święta strażackiego, tego święta, które w Polsce obchodzimy z wielkim, z wielkimi honorami, bo też jest to święto strażaków, którzy są cenieni najwyżej, jeżeli chodzi o zaufanie wśród Polaków.
Jednostka wzbogaciła się o średni samochód ratowniczo-gaśniczy, lekki samochód rozpoznawczy oraz ciągnik. Nowy sprzęt przekazano także strażakom jednostek ochotniczych straży pożarnych z gminy Wilczyce, Koprzywnica, Obrazów i Dwikozy. To łodzie z silnikiem zaburtowym, pompa i motopompa szlamowa. Jak zapewniała wicepremier podczas konferencji prasowej, poprawa bezpieczeństwa we wszystkich zakresach jest jednym z podstawowych aspektów i priorytetów, które w ramach wprowadzonych programów będą cały czas kontynuowane.
Szanowni Państwo, przede wszystkim bardzo się cieszę, że dzisiaj tutaj w Sandomierzu w czasie uroczystości Dnia Strażaka Powiatowego mogliśmy oddać do użytku tę wspaniałą, nowoczesną strażnicę wyremontowaną dla miejscowych strażaków, dla ochotniczej, dla Państwowej Straży Pożarnej w Sandomierzu. Na pewno dzięki temu remontowi, dzięki tej modernizacji ten budynek, ta strażnica jest w tej chwili przede wszystkim nowoczesnym zapleczem dla pracujących tutaj strażaków. Wreszcie są godne warunki do pracy i mam nadzieję, że będzie służyć wszystkim, którzy tutaj spędzają właśnie swoją służbę. Natomiast jest to na pewno również podniesienie bezpieczeństwa tutaj miejscowej ludności. Ja chcę przypomnieć, że rząd od dwa tysiące piętnastego roku wprowadził w życie jako jeden z priorytetów przede wszystkim postawienie, bardzo mocne postawienie jako ten priorytet dla rządu ważny, podniesienie bezpieczeństwa Polaków. A to oznacza, że zostają uruchomione, zostały uruchomione programy modernizacyjne służb mundurowych, w tym między innymi właśnie środki, projekty i programy dedykowane i kierowane dla straży pożarnej.
Oficjalną część Powiatowego Dnia Strażaka w Sandomierzu zakończyło symboliczne przecięcie wstęgi na wyremontowanej strażnicy, zwiedzanie przebudowanych pomieszczeń oraz przejazd ulicą Mickiewicza sprzętu strażackiego.
Na czele defilady maszeruje dowódca dzisiejszej uroczystości, młodszy kapitan Maciej Bartusiak. Defiladę uświetnia kompania honorowa Szkoły Aspirantów Państwowej Straży Pożarnej w Krakowie pod dowództwem kapitana Piotra Kurka.
Panie premie, melduję pododdziały do defilady.
Maszerująca ze sztandarami Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Sandomierzu oraz Szkoły Aspirantów P S P w Krakowie. Za nimi widzimy poczty sztandarowe jednostek O S P z terenu powiatu sandomierskiego pod dowództwem starszego kapitana Szymona Owczarka z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sandomierzu. Samochód typu pick-up z napędem terenowym. Następnie średni samochód ratowniczo-gaśniczy z pełnym wyposażeniem Iveco, również z jednostki ratowniczo-gaśniczej w Sandomierzu. Kolejnym pojazdem jest samochód ratownictwa wodnego Mercedes z logo Mazuria Marki sześćset sześćdziesiąt dwa. Pojazd wyposażony w sprzęt ratownictwa wodnego użytkowany głównie przez specjalistyczną Grupę Ratownictwa Wodnego Świętokrzyskie, której zastęp funkcjonuje w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Sandomierzu. Kolejny pojazd to średni samochód ratowniczo-gaśniczy Mercedes jednostki O S P w Słupsku, wchodzącej w skład Krajowego Systemu Ratowniczego w roku dwa tysiące.